Pracownia tapicerska PanSoft zlokalizowana jest w Starej Iwicznej przy ulicy Słonecznej dziewięćdziesiąt dwa. W naszej ofercie znajdziecie Państwo produkcję i renowację mebli tapicerowanych, takich jak sofy, fotele, kanapy, krzesła, pufy oraz wiele innych. Zajmujemy się renowacją tapicerki samochodowej, naprawą foteli samochodowych, obszywaniem podłokietników, kierownic, mieszków dźwigni biegów, hamulca ręcznego oraz naprawą, renowacją i przebudową wnętrz samochodów i łodzi. Zapraszamy do odwiedzenia naszej pracowni oraz zapoznania się z naszą ofertą. Więcej informacji dostępnych na naszych social mediach. Zapraszamy! Piaseczno dwadzieścia cztery Info. Lokalna telewizja informacyjna. Relacjonujemy aktualne sprawy i wydarzenia dotyczące mieszkańców i miasta Piaseczna. Chcesz przekazać ważne informacje lokalnej społeczności? Skontaktuj się z nami.